Hej, cześć, witamy w kolejnym, już 19. odcinku. Siema Zoku.
Dzień dobry.
I przed nagraniem odcinka przyszli do nas piraci, ale pomyśleliśmy, nie będziemy znowu tego bili na nagraniu, także dzisiaj zabawimy się w sprzątaczy i po prostu zbierzemy to, co tutaj wydropili.
Ta.
Tego jest pełno.
<laughs> Zobaczcie, jak to wygląda.
Przybliżę trochę.
Uuu, jak wciągam, tak jak odkurzacz jakiś najlepszy.
O, <laughs> jak odkurzacze.
<laughs> Ciekawe, ile będzie z tych hajsów, powiem ci.
No właśnie, powinno być sporo.
O, on ma pieniądze, oddaję pieniądze.
Właśnie, jeszcze slajmy nam zabierają.
Moje.
Moi widzowie mi pieniądze zabierają.
Ty slime. <laughs> Zwykły slime ma 2 golda w sobie, jak to głupio wygląda. <laughs>
Dobra, wszystko, nie?
Jeszcze tu na tych popadało trochę.
Tu zbafuję tak o.
Patrz, jeszcze tu leżą na naszych pucharkach. I między pucharkami. Tego golda trochę jest.
Właśnie, dorobiliśmy na początek, dorobiliśmy więcej tutaj pucharków. Co jeszcze? Będziemy bili na koniec tego odcinka Skeletrona, żeby zdobyć może trofeum i drugiego zwierzaka, który wypadł koło Zoka, ale on nie wie nawet, jak to się stało, bo zauważyliście.
Jak to, właśnie my totalnie jesteśmy tutaj rozbici w myślach, no bo jakby jak to jest możliwe, że pet wypadł na podłogę? Bo przecież one wypadają do ekwipunku. I ja już miałem jednego w ekwipunku i drugi wypadł na podłogę. I czemu on nie wypadł Merezowi do EQ? Nie mam pojęcia, co tam się stało. Nie rozumiem.
Tak, wtedy koło tego kaktusa, nie? Ja też się zdziwiłem, jak to zobaczyłem.
No ale widzowie to mają, wiesz, sokole oczy jak ja i widzą w sumie lepiej ode mnie.
No, a nie jak ja.
<laughs> Dobra, to trochę golda.
Jak ja wszystkie life fruity ominąłem, ja już wiem.
O, to ja nie wiem, jak to się stało w ogóle, nie? <laughs>
To jakby grał naprawdę w jakimś filmie, nie?
Prawie platynę zebrałem, wiesz?
O, no nic nie widzę. No ja też. I dzisiaj bardzo, bardzo małe rzeczy, a nieważne. Poczekaj, co ja chciałem? A, masz tutaj te bajty ci włożyłem troszeczkę.
Mhm. Dobra.
Ja też mam, bo na koniec, znaczy przed Skeletronem jeszcze połowimy raz dla Anglera. Tak po prostu, żeby zrobić jakąś misję na odcinku. Poza tym choć zrobimy sobie wagonik. I oprócz wagonika jeszcze jest plan na zrobienie Star Canonów, bo dużo gwiazdek nam się w nocy zbiera tak po prostu samoistnie.
No właśnie, już robię.
No i chcielibyśmy troszeczkę pobić Skeletrona z nowej broni. Znaczy z nowej, no ze Star Canona, ale...
Mhm. No Star Cannon został troszeczkę zmieniony, jeżeli chodzi o wygląd, animację i tak dalej. Chcemy wam to pokazać.
No tak, także jak najbardziej. Ja ten kart biorę sobie.
Ja wziąłem ten mechanical card, jak to się nazywa? Mechanical, nie?
No tak, na razie założyłem.
No moją pszczółkę odłożę póki co. Dobra, i tak, ja chcę wyczyścić nasz cavern, bo zaczyna zostać zjadany przez korupcję.
I choć... Tak.
Corruption.
Więc po kolei robimy to, co chcemy. Najpierw Zoku zaproponował czyszczenie, no to idziemy.
No trzeba wyczyścić, bo powiem wam, niebezpiecznie się tam robi. Zaraz nam wyrzuci jeszcze naszych NPC-ów stamtąd i co będzie?
A, dobra, dawaj do zielonych i ja idę powiedzieć, kto wygrał w ogóle tutaj na nazwę dla domku.
Dobra.
On jeszcze nie jest po remoncie, ale będzie i już twoja nazwa wygrała, kolego. I zwie się to Rancho. Rancho, ponieważ jest tutaj, no pani zoolog ma wiele zwierząt, więc wiesz, Rancho mi się bardzo spodobało, Zokowi też, także myślę, że tutaj się należy.
Mhm, fajne.
No i jest to osoba chyba Eleven w ogóle <laughs> nick, także ciekawie.
No ciekawe, 11.
Dobra, to tam wyczyść.
Fajna nazwa. Czyszczę, czyszczę. Powiem ci, że no, już troszeczkę się tutaj...
A! I jeszcze jedno.
No.
Jeszcze jedno. Już powiem, dobra? Tak bez ciebie. Że potrzebujemy kolejnej nazwy i nazwa będzie dla drzewka tutaj, które ma 9 gałęzi.
Aha.
I ono było od samego początku z nami, ale tego nie widziałem wcześniej. I możecie podawać teraz nazwy dla tego drzewka i my po prostu je podpiszemy. Tak jak była lożka przy dungeonie, to tak będzie tutaj to drzewo. Także prosimy o kolejne pomysły.
Kreatywne.
Tak, także będziecie tutaj wpisani na tabliczkę. Myślę, że warto. Później ten świat będzie udostępniany, więc wasze tabliczki tutaj będą dla każdego. Chyba że ją zniszczy ktoś, <laughs> ale tak to będą.
No, w sumie. Ale osoba, która, wiesz, wygrała, powiedzmy jakąś nazwę, no to wejdzie na ten świat i zobaczy tą tabliczkę, to się poczuje dumna. <laughs> Mamy nadzieję.
No właśnie, także będzie to taka pamiątka.
No.
Jak tam idzie?
No czyszczę, czyszczę, powiem ci. Troszeczkę tutaj tego zarosło, że tak powiem. Ale jakby...
Jeszcze mamy, powiem, że jeszcze mamy plany na zdobycie Terra Spark Bootsów, czy też lepszych akcesoriów, dlatego będziemy musieli pochodzić trochę po jaskiniach, więc może w następnym odcinku jakieś chodzenie tam bardziej przy lawie, przy piekle, żeby zdobyć na przykład taki lava charm, bo to też jest potrzebne do lava wadersów, więc pewnie z wami pochodzimy, będzie taki bardziej eksploracyjny odcinek, więc aha, okej.
Ojoj. Tak, właśnie to potrzebne tu jest.
Patrz Toxic Sludge'a, dobra, już nie. Chodził w ścianie, nie? To, co teraz się dzieje w 1.4, to chodzenie w ścianach, to jest dziwne.
Powiem ci, że wyczyściłem tutaj w miarę dobrze, ale dalej jest corruption. Nie rozumiem.
No ważne, żeby nie doszło tutaj do NPC-ów, bo...
No, to tylko tak troszeczkę.
A, jeszcze to, co ważne, co warto wspomnieć, to Corruption zatrzymało się nam w tym całe mrowisko zjadło.
Nieważne. Jeszcze nie całe, ale większość.
Prawie.
<laughs>
Ale zatrzymuje to piramida, co jest mega dobre, bo ta piramida jest przed naszymi domkami, czyli nie musimy się tak naprawdę martwić i jest okej.
Mhm.
No i teraz co idziemy dalej robić, panie Zoku? A!
No, będziemy chcieli odwiedzić dżunglę, bo chcemy sobie jakby nasze life fruity dokończyć w końcu.
Właśnie, właśnie. To chodź, do pylonu.
No dobra. Chciałem jeszcze odłożyć ten Clentaminator, ale zrobię to później.
Witch Doctor zrobił Moonwalka, nie wiem, co się dzieje w dzisiejszym odcinku, ale...
<laughs> No i cały czas te drzwi otwierają, już nie mogę z tym wytrzymać. Co oni robią?
Może zobaczę, czy ten Tiki Totem się jakoś zmienił. Kupię. Czemu nie?
Dobra.
I czy on ma jakąś zmianę? Nie.
Nie. Cały czas wygląda tak jak ten. W ogóle to chyba jest nawiązanie do tego. Do Crasha Bandicoota. Tam są takie maski właśnie, które dają ci jedno życie więcej i też ci nad głową tak latają śmiesznie.
No, coś mi się kojarzy, także...
Nigdy na to nie spojrzałem w ten sposób, wiesz? Ale fajnie wygląda.
Ciekawe, na wiki pewnie jest napisane, ale nie sprawdzałem, nie?
<laughs> O, patrz, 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 tu jest nagrobek. 28 maj. <laughs> Niech on tu leży, fajnie to wygląda.
A, zostaje zabity przez żółwia, oczywiście, który wali za 300 HP, nie?
340 dokładnie.
<laughs> 340.
O! Co tu się dzieje? Korupcja zjada ten. No, czy nie zjada, ale zjadło troszeczkę dżungli. Chodź, zobacz.
Właśnie tak dziwnie.
To będzie komicznie wyglądało. O Jezus! No co ja mówiłem? 300 obrażeń właśnie dostałem. Tym razem.
No właśnie i to jest zabawne, że bossy nie dają rady, a przychodzi żółw i ci bije za 340, nie?
O, wypadło z niego coś.
O, jeleń znowu.
<laughs> Tak, tak.
O, i na tą zbroję te shell turtle też będzie się zbierać.
Czekaj, chodź zobaczymy tą abominację, co to się stało, zobacz.
Będziemy zbierali.
Bo tutaj jest jeszcze troszeczkę ziemi, dirtu, nie?
Aha.
Więc jakby corruption wjechało troszeczkę w dżunglę, ale corruption nie może się rozprzestrzeniać na błocie, dlatego to tu dalej nie przejdzie. Więc śmieszna zabawa.
Ja to trochę tutaj wyczyszczę. O, Strange Plant. W ogóle ktoś mówił, że też żeśmy pogubili kilka.
O, a mi wypadł ten. Wypadł mi blindfold. No powiem ci.
Co to było?
To jest ta opaska taka. O, jeszcze warding 4, nie? No, to jest żałosne, patrz.
A, to.
Warding, tak o sobie wypadł. A jak chcesz?
To jest żałosne, to chyba dobre.
No, czy żałosne jest to, że jak chcesz wbić, to nie wiem, przejdzie ci 5 razy, czy tam 6 razy, a z jakiegoś byle jakiego mopka wypada ci od akcesorium, które ma od razu warding, nie?
A, o to ci chodzi, no to ta.
Ta sytuacja jest żałosna jak najbardziej.
Dobra, no to idziemy sprawdzić te life fruity. Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie one były.
Konie! Dobra. Ty chyba tam gdzieś po prawo szukałeś od naszych platform, wiesz?
Tak, ale jeszcze tutaj przy kolcach, na samym początku, wiesz, było.
No zaraz zobaczymy.
Dobra. Patrz tu przy takich kolcach zaraz. O, łyknij sobie potkę na regenerację w sumie, czemu nie? Ja wziąłem.
A, przydałoby się. Pad thai zjeść.
Zawsze będziesz twardszy, no. Nie mamy co żałować, bo pieniędzy mamy dużo, materiałów.
Ja tutaj nie widzę nigdzie, wiesz, tego life fruita.
On tu będzie zaraz. Tutaj gdzieś, o. O, zacinka.
Oła.
O tu, widzisz?
O jest, faktycznie, lol.
Fajnie się ominęło, nie? Ile masz?
Ja mam maksymalne 485.
To masz, będziesz miał tyle co ja.
To zjadam. Pyk.
I jeszcze musimy 4 znaleźć. Może na farmie są.
Mam taką nadzieję. Jak nie, to tam po prawej, gdzie ty chodziłeś. O, motylek, motylek!
Motylek. Warto ubić.
Rzadki mobek, walimy go. <laughs> Się ruszyć nie może, biedny. <laughs>
Dobra, nie miał nic.
Tu nie będzie nic? Nie ma. Ja już widzę, że my znowu coś ominęliśmy, ja już to widzę, nie?
Tak, na pewno, już jest pisane.
<laughs> Już jest pisane to na naszych klawiszach.
To jest najgorsze.
O, jest, jest tutaj. Znalazłem.
O, już ci chcieli napisać.
Już tam było, o, tutaj minuta taka i taka, zoqu.
<laughs>
Ślepy tym razem, nie merez. <laughs>
Ta, będzie ten. Będzie sequel do filmu.
No i co?
Co, mamy?
Nie widzę tu nic znowu. O, jest, jest na końcu tutaj, super. To już mam dwa. Przy okazji trzeba się te chwasty powycinać. Ktoś tu w ogóle napisał, że nazywam life fruity chwastami, ale nie chodziło mi o to dokładnie. Chodziło mi o te wszystkie zarośla, które tutaj przeszkadzają i zajmują miejsce dla naszych potencjalnych life fruitów właśnie.
No tak, trzeba to tutaj...
Więc wolałem wyjaśnić. <laughs> Jest coś na dole? Nic nie ma?
No właśnie nic nie ma, nie? W ogóle.
Co ta farma, kurde? Chyba ta ziemia jakaś krzywa jest.
No... Chyba ta ziemia jakiś mały tu urodzaj jest.
No, no, bez kitu.
Jak żeśmy kupowali tę ziemię, to mówili o panie, rośnie tak o, w sekundę.
Tak o rośnie. O, Blood Moon, świetnie.
O. A to mamy dość często, kochamy to.
No, o, jest kolejny tutaj. Nie zauważyłeś? Mam już 3. No nie wiem w sumie.
Mnie tu chyba nie było, bo ja mam przybliżone tak.
Paprotki, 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 paprotki.
Mam nadzieję. Dobra, to jeszcze jeden. Chodź na prawo, tutaj gdzieś był.
Czekaj, to idź tam, ja wykoszę tu resztę.
Tylko ja nie wiem, bo on był w ścianie, ja teraz spelankera nie mam. Nie wiem, gdzie to dokładnie było.
Oj, ja to kojarzę tą lokację, ale kurczę. Oho, już się chciał wkręcić.
Ona jest, czekaj, ona jest chyba jeszcze niżej, nie? Tam w takim grubszym dole. A może tu? Ciężko powiedzieć, bo ona była w ścianie, nie? O, jest!
Plantera bulb tu jest.
Idealnie. Okej, uważaj.
No ja nie chcę jej przyzwać. Nie było gdzieś tutaj?
O, do niej jeszcze trochę odcinków, nie?
No, to jeszcze spokojnie, tego jeszcze nie będziemy dotykać. Nie chcemy tak...
Dobra, mam. To możesz mi dać i już w sumie możemy sobie uciekać.
Ja mam 3.
No ja mam jeden.
A, no dobra, no to proszę.
To daj jeden, jemy. No i jest 500.
Magiczna liczba. Mamy w końcu maksymalne zdrowie, fajnie.
Dobra, udało się.
I spadamy stąd, bo zaraz ta plantera się przebudzi.
No, uciekamy, uciekamy. I chodź pokażemy te wet bomby.
O, nie chcemy. <laughs> O, dokładnie to.
Znaczy dry bomby, a nie wet. Wet to byśmy dolali.
Tak, to z wodą by było.
Znaczy generalnie jest dużo bombek, o których mówił Zoqu na swoim filmie, także możecie tam wpaść do niego na kanał i zobaczyć.
Tak? Jest poradnik, jak osiągnąć, znaczy jak pozyskać wszystkie możliwe nowe bomby, poza Dirt Bombem, bo tego akurat nie powiedziałem, ale jest jeszcze Dirt Bomb, który jest nową bombą, ale ja uważam, że ta bomba jest totalnie useless, dlatego o niej nie wspomniałem.
No, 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 po prostu zapomniałeś. Dobra, dobra.
Nie, nie, jest totalnie bezużyteczna ta bomba, dlatego nie chciałem o niej wspominać. Poza tym Wet Bomb, Dry Bomb, Honey Bomb oraz Lava Bomb są zrobione jakby z jednej kategorii. Wyglądają tak samo, a Dirt Bomb wszystko popsuł, rozumiesz?
No, chyba czaję. Taki nieproszony na imprezę, nie?
Dobra, zobaczymy. No właśnie on kompletnie inaczej wygląda.
Przyszedł.
Oho, i mamy tutaj stawik czerwony z ketchupem. W sumie to jak poncz wygląda, albo jakiś taki napój wiśniowy, co?
Dobra. No to nalewamy ponczu i rozlewamy elegancko na imprezie.
No to nalewaj.
No i tak to wygląda.
Oj.
Chcieliśmy pokazać i można sobie osuszyć ładnie świat w danym miejscu.
Woo!
O nie, te Eye of Cthulhu przyjęło na oko.
Tak. <laughs> Jeżeli właśnie nie macie tej gąbki wchłaniającej wodę, to możecie właśnie się posłużyć tutaj bombami, które wysysają wodę z terenu. Więc jak widzicie, przed chwilą tutaj było masa po prostu tej wody, a teraz jest tego malutko.
Czyżby jakaś pełnia znowu?
No, skoro są werewolfy, to na pewno. Ale jakich dużo jest, zobacz, co się dzieje.
No ich zawsze mnóstwo leci na tym księżycu, to jest tragedia, nie?
Możemy ich pozabijać, może wypadnie z nich jakiś przedmiot. Dawaj harfą ich tutaj potraktujemy. Nie, dobra, nieważne, to ona słaba jest. Bo wiesz, ja mam teraz emblemy pod Rangera, dlatego słaba jest.
No ja też, ja też.
Ale można pozbierać z nich złoto, skoro ich tak dużo się napatoczyło tutaj. W ogóle też można wziąć pod uwagę to, że właśnie nasze nutki z harfy spowolniają się w wodzie.
Grają.
Więc można by było jakoś to wykorzystać, żeby jakby więcej przeciwników dostawało tymi nutkami. Jakąś taką wodną, kurczę, farmę, wiesz o co chodzi. I zobacz, jak śmiesznie ta woda się tak chlupie od tych pocisków.
Ale ile ich jest? Co się tu dzieje w ogóle?
Zobaczmy, ile złota. O, 3 golda już. Dobra, myślę, że możemy stąd spadać, bo to się nie skończy nigdy.
No, pozbieraj, co tam jest i uciekamy.
Uuu. Nic nie wypadło, tylko pieniążki, ale to zawsze coś.
No szkoda. Dobra, odłóżmy te rzeczy. Te banery to ja ich nie chcę, bo to brzydko wygląda.
Mhm. Ja sprzedam tego banda, którego tutaj dostałem.
Tego mamy pełno.
To tak, teraz możemy...
Ej, wchodzą, wchodzą!
Właśnie widzę! O, zamknęły się drzwi. Dobra, spróbuję ich szybko tutaj. Ojej, prawie umarłem.
Dodam też, że na Strange Planty to tak nie patrzymy, bo w sumie już nie potrzebujemy.
Znaczy można by było jakby...
Ewentualnie jak będzie gdzieś po drodze, wiesz, wtedy tak, ale...
No. O, Mooncharm tu w domu był, czaisz? Pirat go zabił.
Aha, czyli pirat wydropił, fajnie.
<laughs> No, bez kitu.
Dobra, to robimy cięcie, przeżyjemy sobie ten Blood Moon.
O nie!
Nasze NPC-ty niekoniecznie. Ej, zobacz! Grum!
Gdzie?
Z tą czapką, no zabiłeś go, wpadła ci czapka.
A faktycznie, top hat mam.
Ślepak normalnie.
Nie, bo ich jest za dużo, wiesz, to tam.
Weź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chowamy się. I robimy małe cięcie i po nim się widzimy, bo będziemy ogarniali dalsze rzeczy. Witamy po przerwie. Lecimy do Anglera, ale on nam ucieka. I będziemy łowili.
Easy, nie uciekaj.
Tundra Trout.
No, czyli na tym, na lodowym biomie, na górze, nie?
Tak, na zimie, no, na surface. To lecimy szybko.
No to lecimy szybko na prawo.
Odpalę sobie mapkę, to blisko chyba jest.
Mamy tam jakąś wodę w ogóle?
Powinna być, ja widzę tutaj, ta, na platformie.
No to super. Czekaj, gdzie? No trochę jeszcze dalej.
I później pójdziemy po meteor i na koniec ubijemy jeszcze raz Prima. Także tak wygląda plan. I chyba spoko.
Mam nadzieję, że w tym planie będzie tak, że dostaniesz peta, bo <laughs> raz zabiliśmy...
O to też chodzi. I o trofeum, nie?
No, raz go zabiliśmy i jakby wypadły dwa pety, więc mam nadzieję, że wypadnie teraz.
Tutaj.
Dobra, to próbujemy.
Może dostanie... No fajnie, zerwało już. Może dostaniemy jakieś, wiesz, akcesoria od niego czy coś.
Bombfish? No na pewno coś wypadnie. W ogóle my musimy jakby oboje mieć? Obojga? Te ryby, czy jedno starczy?
Nie no, dwie.
O,
Atlantic Cod. Szkoda, że nie tamto.
Mithril Crate'a dostałem. Atlantic Cod.
Właśnie ja też, Pearlwooda.
Coś tu idzie do nas.
O, kolega.
Pomocy. Zielonka, rzuć się na nich. Znaczy kolorowanka te w tym.
Właśnie, mój Mrozuś już też wrócił.
<laughs>
Trochę go ponoszę.
O, zajmij się nimi, dobrze.
O, Amarok.
Ale jaja!
No i mamy kolejną rzecz na odcinku do pokazania.
Ile ono ma obrażeń?
Mówię, to czego my nie robiliśmy, to nadrobimy. Ona ma 57.
To dużo!
Sporo, no.
Bas. Demo się wprowadził.
Jestem ciekaw, ile taką do questa się łowi. Czy to jest takie nużące.
To slosne.
O, mam!
Serio?
No, Tundra Trout, to ci pomogę.
O, ale super. A możesz wyłowić jeszcze jedną taką?
No mogę, no pewnie.
No to ja nie wiem właśnie, czy możesz, jak questa już masz. Masz rybę questową.
Tego w sumie, ej, bo mnie tutaj tak mi mówisz, no właśnie,
Chyba nie możesz, jak już masz rybę. O, mam! Mam? Nie, nie mam.
ta, chyba,
To wyłowiłem. Już wiesz, po kolorze myślałem, że to ona, nie?
aha, no, ale chyba masz rację, że jak ktoś już zrobił sobie misję, to nie może, ale połowię z tobą, <laughs> żeby ci miło było.
<laughs> Trzeba będzie sprawdzić, czy jak ty oddasz... O, dobra, mam. Nieważne.
Dobra, to lecimy.
Super. Super, szybko poszło. Dobra, to tepka do bazy. Uuu.
I oddajemy i takich questów porobimy sobie pewnie jeszcze.
Na odcinek chyba jednego questa będziemy robić, mi się wydaje.
No właśnie, co wy na to, żebyśmy robili na każdy odcinek dodatkowo po jednym questie? Widzicie, to fajnie idzie, a mielibyście dodatkowy tam kontencik i do tego, no ciekawie by było.
No.
Co dostałeś?
Dostałem fishing potiony.
No ja też.
Jakieś złoto po prostu. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ja tutaj jeszcze mam Mithril Crate'a i 3 Pearlwood Crate'y, więc sobie teraz otworzę.
No właśnie otwieram.
O, dostałem ten!
O!
Savage Falcon Blade.
A ja Sundial. Czyli będziemy mogli sobie czas przyspieszyć. Fajnie, jak przyjdą jakieś świry, nie? Jakiś Blood Moon.
Kosa! Jak w CS-ie, nie? Wypadła mi kosa.
Wiesz, o co chodzi? Ale ona jest mega dobra na Itera.
Na początek, nie? Jest dobra.
Tak, Falcon na Eater of Worldsa jest idealna. Zobacz, chodźmy ją gdzieś na górę wstawimy. Zamiast tego craftingu to ja bym to dał.
Mhm.
O tego. I tu będziemy mogli sobie zmienić czas, jakby nas wkurzało. Nie klikaj. Bo to chyba co tam ileś później się ładuje.
Wow! Klikamy?
Nie, no później się ładuje. Czy pokazujemy?
No jak nie?
Dobra, no to kliknijmy.
Noc będzie, dawaj, klikaj.
Na 3. Raz, dwa, trzy.
2, 3. O Jezu, ale lecą chmury!
<laughs>
<laughs>
I to... O, i szybko możemy kogoś wprowadzić i w ogóle.
O, i teraz idealny moment, żeby, wiesz, nie robić cięcia, możemy walić sobie naszego skeletrona.
Znaczy, to jeszcze leci, wiesz?
Tak? A to będzie dzień też?
No tak, bo to cały dosłownie dzień, cały cykl ten.
Aha.
Chyba 24.
No cóż. No to jednak trzeba będzie chyba cięcie zrobić.
No tak, ale lecimy jeszcze po meteor, także jeszcze nie robimy.
<laughs> No w sumie racja, to chodź.
Do rudy i czekaj, tutaj gdzieś trzeba będzie dać to, nie wiem, jakieś miejsce na to znaleźć później, o.
Czekaj, steleportujmy się do tej, do Hollow i będziemy bliziutko. Siup. Aha, jeszcze mieliśmy iść pogłaskać, kurczę, zwierzaki na odcinku.
Właśnie, jeszcze pogłaskamy zwierzaki. Mam do tego bajty i to na fishing potion przyda nam się na kolejne ryby.
Właśnie, a ile ich masz?
Będziemy szybciej łowili. Dwa.
Ja mam 3.
Dwie, także...
To mamy 5 razem, to nie podzielimy się niestety, chyba że po pół.
No to spoko, ale to fajnie się będzie łowiło.
<laughs>
Dobra, to zbieramy na... Oj, na statku można zbierać w sumie na luzie.
No, w sumie rację masz. Zobaczymy, jak szybko nam to pójdzie tym razem. Myślę, że dużo szybciej niż po raz pierwszy.
O, to na pewno, jak sobie wisimy tak w powietrzu.
No, już nie trzeba, wiesz, nogi nie parzą.
<laughs> Nogi.
Aż mi się przypomniała moja ta wyprawa na zielonej szkole, jak jeszcze w podstawówce byłem kiedyś. To właśnie byliśmy.
Oho, wspominki.
No, wspominki, byliśmy właśnie w Dźwirzynie tak zwanym. I tam jest taka lokacja, która się nazywa Patelnia.
Bo tam jest masa piasku, nie? Takiego żółtego i tam jest strasznie gorąco właśnie w lato i ten piasek aż tak parzy mocno, że dlatego właśnie, że patelnia, tak jakbyś po patelni chodził, tak mocno ci nogi praży, nie?
No.
Śmieszna sprawa w sumie.
A i nazwali patelnia i tam co jest?
Tak.
Jakieś takie, nie wiem, jakoś oznaczone to jest?
Jest jakby las i na samym środku lasu jest taki właśnie w takim kształcie koła, jest właśnie taki piasek rozsypany. I dlatego to jest patelnia. Raz, że przez to właśnie, bo jak tam jesteś, to parzy w nogi, a dwa, że to ma kształt po prostu okrągły jak patelnia, nie? I to jest właśnie dookoła takiego lasu i super to jest. Znaczy dookoła, w sumie to las jest dookoła tej patelni.
Właśnie ciekawe są takie miejsca, nie?
Z lotu ptaka.
Się wytworzy takie coś i...
No i właśnie z lotu ptaka właśnie jak sobie zobaczysz jakieś zdjęcia na Google Mapie, to super to wygląda. Polecam sobie to zobaczyć, jak ktoś nie widział. Naprawdę niektóre rzeczy...
Patelnia. Sam sobie zobaczę tą patelnię.
No niektóre rzeczy z lotu ptaka naprawdę wyglądają dużo lepiej. Ej, powiem ci ten, historia opowiedziana i patrz, już nie ma meteoru. <laughs> Ale w sumie czego ja się boję?
No. <laughs> Przy historyjce.
Przecież ja mam Obsidian Shield, a ja się boję tego, ognia.
Aha, dobra, no to jeszcze lepiej.
No ale w sumie...
Dobra, wystarczy nam.
Ale ja bym wykopał całość, żeby wiesz, żeby nie było tego już tutaj.
Ale możemy zebrać.
Ała! Biją mocno! Zostaw mnie. Okrutniku!
Dobra. I to nam na luzie wystarczy na dwa Star Canony. Także wracamy.
Tak jest. Wow.
Jest dzień, dobra. Przeróbmy to. Oj, tutaj.
Trzeba kupić mini szarki jeszcze u tego, u naszego koleżki.
A właśnie.
O, to będzie dobra okazja, żeby pogłaskać króliczka.
To każdy sobie kupi. Czekaj, tutaj kotek jeszcze jest. O, zapomniał pan.
O, ja już, nie, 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 ja nic nie zapomniałem, już jestem.
Chodź, Sassy. O, pur.
O, głasko, gładko, głasko, głasko.
<laughs> Trzeba pogłaskać wszystkie zwierzaczki, bo mało miłości jest.
<laughs> Piękne. Ja uwielbiam zwierzęta, powiem ci, Merez, ja kocham zwierzęta, jeżeli chodzi właśnie o króliki, psy, wszystko. Zwierzęta to jest najwspanialsza rzecz na świecie.
A teraz ciekawostka od Mereza. Raz jest Bunny Noises, a raz jest... Czekaj, było tu Rabbit Noises.
No i to jest dziwne.
Jest zmieniane co chwilę.
Głasko, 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 króliczku, ale ty jesteś piękny, ojej. Nie ma co.
No i mini shark. I gwiazdki do tego.
I właśnie, bo my troszeczkę gwiazdek mamy nazbieranych w trakcie. No.
No, one zawsze się zbierają w sumie w nocy tak o, same, nie?
Mhm. Mogliście właśnie patrzeć przez nasze odcinki, że cały czas tych gwiazdek dochodziło.
O. I Star Cannon.
Ja mam na przykład w tym momencie 211 w moim Voidbugu.
Ło, ja mam 104.
<laughs> Dużo, nie?
Ja czasami nawet jeszcze je usuwałem, nie? Bo nie miałem miejsca i tak mam ich dużo. Dobra, robimy.
Czekaj, co było mi potrzebne? Mini shark i co? I meteorytowe te sztabki, nie?
To wiesz co, ja sobie Uzika już odłożę, żeby mi miejsca nie zajmował.
A już go dawno odłożyłem.
Ta, i dam sobie tutaj właśnie tego Star Cannona obok Mega Sharka i zrobię mu jeszcze tylko prefiks dobry.
Co jeszcze było potrzebne do tego, do Star Cannona? Mam mini sharka i mam te sztabki i co jeszcze?
Mini shark, sztabki i gwiazdek 5.
Aha, bo ja mam schowane w void bagu, no tak, jak zawsze.
Tak, tak. To się nie liczy.
Dobra.
Mam w ogóle jeszcze jedną czaszkę tutaj. Zrobiłem. Ty masz też jedną, nie?
Jest i on. Mhm.
Bo ja zrobiłem i ty masz jedną. Dobra, to ubijemy sobie ewentualnie dwóch, jakby nie wyszło. I czekaj, coś jeszcze.
Tak.
A, podatki. O, zbieramy.
O, a właśnie, a mogę ja zebrać, jak ty zebrałeś?
Zobacz.
Mogę, 9 golda ma.
Ja 7, lol.
Dobra.
Czyli każdemu osobno. I to?
Teraz zróbmy cięcie.
Co? Dobra.
Witamy po przerwie, prawda? Zrobiliśmy sobie właśnie Star Canony. A teraz mamy zamiar je ulepszyć u naszego ugórka, nie, Merez?
Annoying. Ja do broni nie mam farta, naprawdę.
Ja zobaczę.
No co jest?
O, demonik, dziękuję. <laughs>
Quick. Ej, zrób ty. Ja panu zapłacę.
A zrób ja. A co za pieniądze?
Bo ja nie mam szczęścia do broni.
A gdzie pieniądze?
No zaraz.
<laughs> Zaraz. Dobra, spróbujmy.
Masz tu o.
Ups. Rapid może być? 17 speeda i velocity 10?
Nie, absolutnie.
Dobra, to spróbuję dalej.
Obrażenia jakieś.
O, demonik, proszę.
No i o. Mówiłem?
<laughs>
Zoqu ma szczęście do broni, a nie no, w sumie oboje mamy do akcesorii, ale...
A... Tak.
Nie no, ja do broni zawsze, ty, annoying ostatnio cały czas. Zresztą widać. Dobra, no to przywołuj.
Denerwująca broń, mówisz? Dobra, to lecimy.
Przywołuj i lecimy. Próbujemy peta i trofeum.
Nawet nie łykamy potek.
A ja łyknąłem.
Zobaczymy, jak sobie poradzi. A, no dobra, ja łyknę.
<laughs> Przypadkiem tak.
Znaczy ja nie łyknę.
Dobra.
Ale powiem ci, ta animacja tych gwiazdek jest teraz prześwietna. Gdzie on jest?
Ja sobie oddalę. Wkręcił się we mnie.
Dobra.
O, ale to leci. Co prawda nie ma jakichś masywnych obrażeń.
No, wrażenia są żałosne, jak mamy być szczery.
Tak, dlatego ten lepszy Star Cannon u Traveling Merchanta do zdobycia jest teraz OP.
To jest super Star Shooter, nie? To jest chyba.
Ta, super Star Shoota.
A to po azjatycku to trochę bardziej brzmi w ten sposób, wiesz?
<laughs> Jakby jakiś szaman, nie? O nie, o nie, czekaj, bo ja się zagadałem. Dobra.
Nie, dobra, nie ma sensu z tego Star Cannona, jakby zużyję wszystkie gwiazdki tylko.
No nie ma. Ale chcieliśmy pokazać. On bardziej by się przydał na Wall of Flesha <laughs> wcześniej, nie?
No, na początek na pewno, Destroyera ewentualnie, nie?
Tak. Ale nie na Prime.
No, on ma za mało hitboxów, żeby właśnie tego używać.
Czekaj, dogonisz mnie?
Kurde. Powiem ci właśnie sytuacja odwrotna z poprzedniego odcinka.
To na prawo idę. No to teraz ja.
Teraz ty się z nim gonisz, a ja cię gonię. <laughs> Nie no, nie ma o czym mówić, jeżeli chodzi o Mega Sharka i właśnie te kryształowe bulety. Nie ma o czym mówić.
Ale zobacz, że na stateczkach walka wygląda z nim tak, że tak naprawdę nawet się nie musimy przejmować tymi rękami, bo my go w końcu samą czaszkę ubijemy i tyle będzie.
Mhm. Jedyne co to ta laserowa, nie? Jest zagrożeniem.
Tak. A reszta to sobie lata i tyle.
A i właśnie chciałem powiedzieć w tamtym odcinku wczorajszym, że Skeletron Prime się jakby dostosowuje do naszej szybkości.
O, idzie za tobą.
On jakby, wiesz, jest zawsze tak samo szybki jak my. Nieważne czym latamy. Tak zauważyłem.
On jest najmądrzejszy ze wszystkich, nie? Mechanicznych.
Nawet ten Moonlord nie nadąża za nami, nie? A patrz, Skeletron Prime?
Moonlord się tepnie, jak za szybko polecisz gdzieś. To on się wtedy tepa, ale nie, ale tak, ale nie leci cały czas, że...
No ale chodzi, wiesz, no właśnie. Właśnie chodzi mi o samą szybkość, która się dostosowuje do ciebie. No to Skeletron jest, kurde, mądry strasznie.
No co się dziwić, jak to jakaś maszyna mordercza jest czy coś.
No widzisz, że suniesz, to on też. Łatwiej w tą czachę trafić.
No, szczególnie jak się kręci. Nawet jak się nie kręci, to i tak łatwo. <laughs> On chyba dostaje mniej obrażeń, jak się kręci, nie? Tak zauważyłem coś.
Chyba tak. Dokładnie nie znam się, ale...
Dobra, zaraz padnie sobie. No, w tym samym miejscu co wczoraj, praktycznie.
Może zdążę ten laser ubić.
On na mnie patrzy, panie kolego. <laughs> Tym razem dobrze patrz, czy nie wypadnie nam pecik.
Jest. No właśnie, czekaj.
<laughs> Żeby nie było faila.
Teraz poczekaj na mnie. Dobra, i obserwuj.
Dobra, no, o, jest. I co? Wypadło ci coś? Mi nie.
Nie widzę.
Niestety. Nie wypadło. Dobra, to lecimy z następnym, mi się wydaje.
Dobra.
Dobra, no i super. Z lewej strony leci, z lewej.
Fajne by było jeszcze trofeum. Jak nie, to już poza nagraniem to zdobędziemy.
Trofeum, a, no trofeum nie mam. Chyba że ono wypada z Treasure Baga, to wtedy wiesz. Chyba z Treasure Baga wypada.
Znaczy, tak czy tak, to i tak nie mam, nie?
No ja nie otwierałem jeszcze, wiesz?
O! Dobra.
Dobra, oko tutaj można.
Wydaje mi się, że osobno, ale jakby to nie było, to nie mamy.
Ja nie pamiętam, wiesz? Dobra. On w ogóle ma 70.
Bije mu tutaj, ty... Ręka u mnie została jedna i bije mnie.
Serio?
No, nie widziałeś, że jednej nie że ci brakuje tam?
Troszeczkę nie, bo on troszeczkę jakby jest w połowie, wiesz? Widzę tylko dwie ręce z przodu, a tych z tyłu nie widzę za bardzo.
No to właśnie ta jedna z piłą to... O, teraz ta z laserem, zobacz, oddal sobie.
No, tak faktycznie, ma trzy tylko.
Została ze mną, została tu ze mną.
Dlatego mnie to zmyliło, wiesz? Jak walczyliśmy z nim wczoraj, to właśnie on miał trzy ręce, a mi się wydawało, że one już padły, nie? Że miał dwie, a jednak trzy.
Właśnie śmiesznie, śmiesznie to wygląda. Dobra, będę cię gonił tu z góry.
No dobra, nadążasz ładnie. Chociaż u mnie cię tak śmiesznie przycina, jak lecisz, wiesz, bo to multiplayer, nie?
No, jak zawsze na multiku.
Zawsze tak jest. Pewnie ja tak samo wyglądam u ciebie. No on jest prostacki.
Ale tutaj strzelcy, prawda, myśliwi.
<laughs>
Zapolujemy na dziki w twojej okolicy, zadzwoń, nie?
To niezłe dziki.
Numer na ekranie. <laughs>
<laughs> To podaj numer na ekranie, jak taki jesteś teraz.
O, to...
<laughs> No, no.
No nic się nie odniosę tutaj.
<laughs> No i koniec tematu.
<laughs> To firmowy trzeba będzie podać, bo swojego nie podam.
<laughs> Ała, dostałem otwarcie. Ta, bez kitu. Prywatnego nie można, firmowy można. 256 66 5 6 6 2 6. O, już.
O!
Już jest numer.
Dokładnie. Patrzymy, jakąś firmę podałeś bez kitu, nie?
<laughs> No pewnie czyjś ten numer jest, nie?
Ta, i później zaczęli dzwonić do chłopa.
Wywerna. I piszę do chłopa, ja tutaj po...
Ej, Zoku, co tam?
Nie, że ja wiesz, ja tutaj do firmy, która dziki się pozbyła się dzików, a tu chłopie, co ty do mnie mówisz?
<laughs> Ja po te dziki. O nie, wywerna już silniejsza, no oczywiście.
Ała! I na nią Star Canona, patrz. Uuu! Ol dostała.
Wow, no i takie mopki to tak. Jeszcze go pobiję? No i nie mam. W sumie zaraz nie będę miał naboi do Mega Sharka. Trzeba będzie też pozbierać kryształy.
Ja mam jeszcze 2700. W ogóle zauważ, ile on ma HP. 72 000, sporo, nie?
No, Master, jeszcze multi.
No wszystko, wszystko.
I padł. I nie ma tego peta z tego, co widzę.
Na trofki nawet nie, no halo, co jest?
Dobra, otwieram. Dostałem Skeleton Prime Mask.
Nie, no nie.
<laughs>
Aha, czyli maska.
Zobacz. <laughs> No nie?
Taki łeb świecący.
Ej, mam peta, mam peta, mam peta.
No dobra. Masz?
Wypadł, tak. Teraz zauważyłem dopiero na pasku, wiesz?
Dobra, czyli...
Dobra, to super.
Dobra, dobra.
Mamy dla ciebie pecika.
To chodź na górę. Chodź na sofę, kolego.
Na górę, na górę. Ej, twoja panda tak siedzi rozkosznie tutaj, zobacz.
No właśnie pandę będę nosił, ale fajnie, że peta udało się zdobyć.
Jak uszami? Jak ruszami usza, widziałeś?
No, ruszami już.
<laughs>
I znika już.
Masz peta.
O.
Jej, dwa skeletrony.
No, będę nosił pandę, ale możemy się pożegnać tutaj z dwoma braćmi. Jako bracia.
Możemy. To jeszcze założę taką maskę, o, będę straszny.
Także dziękujemy za wysłuchanie. Zoqu jest straszny w tym wypadku z tą maską.
Już nie.
<laughs> Już nie.
<laughs>
Oczywiście zapraszamy do łapkowania, jeżeli się podoba seria. No i tyle. Dziękujemy i do następnego. Cześć.
Cześć, cześć.